Przejrzałem układy w Polsce, administrację S W, układ policyjny, prokuratury w Polsce do, do handlu organami i dragami. Mają Arabów, skurwysyny Młyńska w Brest. We Francji z policją handlują z polskimi Francuzami, z policji kryminalnej. Zabili chłopaka, te skurwysyny z kryminalnej z Arabami, że handlował dragami w, we Francji. Jestem świadkiem. Cwel Rzepczyna z policji z Brzeźna, który jeździ, który jeździ w delegację do Francji, skurwysyn. Morduje, zabił chłopaka z Albanii w Brest we Francji. <coughs> Mają układy w Polsce, skurwysyny, opłacają policję, prokuraturę Koszalin i administrację S W. Opłacają prokuraturę, mają układ z administracją S W Młyńską. Podstawili skurwysynów. To są polskie Francuzy, układ policyjny, prokuratury w Polsce do handlu organami, skurwysyny i dragami dealerów z Polski handlują we Francji, w Brest. Mają Arabów, policyjne kurwy, po dwadzieścia pięć lat, to są geje arabskie i pozorują skurwysynami z policji Arabu i, i ta policja gejów morduje Polaków w więzieniach w Polsce, skurwysyny. To są geje arabskie, pederasty z Francji. Mają układy dzięki policji, weszli w Polskę skurwysyny i pozorują za Arabami ludzi, skurwysyny. Przejrzałem ich w Brest, zabili chłopaka. To są mordercy policyjni, Araby. Na terenie Europy pozorują ludzi, skurwysyny. Arabia Saudyjska opłaca francuską policję, dlatego mnie skurwysyny pilnują. Przyjechali za mną z Francji i podejrzewam, że opłaca polską policję, dlatego sprowadzają inżynierów i układ, drugi układ w Polsce. To jest układ polskich Francuzów, administracji służb więziennych, pozorują Polaków do handlu organami, opłacają prokuraturę Koszalin. I administracja młyńska podstawiona strefowa, to są polskie Francuzy, do pozorowania ludzi do handlu organami w Polsce. Arabia opłaca francuską policję i dzięki Polaczkom z policji francuskiej weszli w Polskę i opłacają prokuraturę Koszalin i skurwysyny pozorują ludzi do handlu organami.